Co się z tobą po tamtym porażeniu stało?
Od tego słodko mi się robi przez chwilę.
Dlaczegoś mi tego przed ślubem nie powiedział?
Sąsiedzi coraz częściej w kamienicy naszej znikają.
Gdzie ty teraz właściwie jesteś?
Wczoraj rano sąsiad przez okno z mieszkania wyszedł.
Przez swoje okno?
A przez czyje?
Małe psy dopadały mnie po drodze. Każdy z nich chciał dla siebie urwać kęs. Choć czasami miałem tego dosyć. Trzeba było się tą drogą wlec. Żona mnie bije. Ludzie, zobaczcie. Masz do skrzy przywiązaną złotą
Jeszcze coś księdzu dam, to co by chciał, ale...
A wiesz, do kogo ty się robisz podobny?
rybę. Jeśli ty odfruniesz, serce jej przestanie bić.
Myślałam, że już mnie nie kochasz.
Słuchaj, ptaku, w klatce nie jest ci najgorzej.
Dwie gotowe pisanki zniósł. Od dzisiaj będzie jajek brud.
Źle wtedy, kiedy nie chce się już żyć.
Wstydzi się poprosić. A ja się nie wstydzę.
A teraz chodź. Chodź.